Witam serdecznie. 4 czerwca dzisiaj mamy 2015 roku. Jadę właśnie z Dawidem na Pstrągi. Dzisiaj jedziemy lipienie, bo się skończył okres ochronny. I dzisiaj jedziemy z muchówkami. Pierwszy raz będę próbował szczęścia z muchówką. Do zobaczenia nad wodą.
Gdzie ty?
Siema łowco.
Cześć.
Siema łowco. Ja idę do sklepu po jakieś picie.
Paki zje. Aha, dobra.
No. Nie wiem, tam będziemy dalej trochę wjeżdżać, czy jak? Bo to sobie można wjechać, nie?
Znaczy nie wiem, czy tam... Nie wiem, czy tam... No kawałek można.
Ale tam nie ma za bardzo gdzie stanąć chyba.
Nie, no to musimy stać, pójdziemy na piechotę.
Przejdziemy się stąd. Dobra, idę do sklepu.
Zauważyłem w tym miejscu żerującego pstrąga i Dawid go próbuje wyłuskać. Raz już wyszedł, ale chyba się wypłoszył i pewnie nic z tego nie będzie. Nie trafił w muszkę.
Możliwe. Zmieniliśmy troszkę miejscówkę, tam się najechało kajaków. Gdzieś rybka dzisiaj słabo żeruje. Mieliśmy ze 3 wyjścia. Dawid nawet lipienia miał, ale się spiął. Może tutaj będzie lepiej. Zobaczymy. Pozdrowienia też dla Tomka, który użyczył sprzętu muchowego dla mnie do ćwiczeń. Ale generalnie nie jest źle. Jakoś tam się rzuca. Pozarastało wszystko. Zobaczymy. 3 lipienie. Piękne. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja w okularach widzę. Znikły, trzeba to rzucać. Dawid właśnie przyciął <clears throat> drugiego lipienia. Pierwszy nie nagrany. Jest. Wow. Co ty mnie nie wołałeś?
No bo wcześniej myślałem, wiesz, że ty gdzieś daleko poszedłeś. Nie wiedziałem, że ty jesteś, co nie?
Jest lipień. A ja tam mam 4 na widoku i walczę z nimi.
Lipienie? No, takiego.
Pokaż, weź go ładnie ten w rękę. Tak ładnie go pokaż. Gdzie to słońce? Zasłaniasz? Teraz się można bardziej męczyć, bo już po okresie ochronnym.
Tak, tak. Także ja od razu go wypuszczam.
Pokaż go jeszcze.
Aha.
Śliski?
No, śliski. Dobra, nie ma co, uważaj na ten. Z tego samego miejsca. No tak, żeby było wędkę widać jeszcze, nie? Mamy pięknego pstrąga. Zrobisz mi z nim zdjęcie?
Mhm. Ile ma?
Od razu go zmierzymy. Możesz nagrywać śmiało. Ale pięknie zareagował.
Jak mi to się chce? Piękny kotek. 33 cm. Dobra, zrobisz mi zdjęcie? Nagrywasz?
Mhm.
To jest jest. To musimy to samo. Tylko wiesz, tylko przybliżyć, żeby było dobrze. Ale pięknie.
No. Nagrywam.
Ja dzisiaj miałem taką wędeczkę z Jacksona. Mój kolega, tak jak mówi, pożyczył. Pozdrawiam jeszcze raz. I taki kołowrotek. To jest chyba z Dragona. Pasowałoby, żeby jakieś branie się nagrało piękne. To jest mała rzeczka, więc tu jest ciężko muchówką łowić. No jednak wszędzie są te krzaki.
Na następny dzień Dawid znowu wybrał się z muchówką na ryby i sami zobaczcie, co udało mu się połowić. No niestety mamy tylko fotki.
Tu jest rzeka. Zobaczcie, jak to wszystko pozarastało. Przez takie gąszcze się trzeba przedzierać. Nie to co w zimie. Coraz gorzej się robi. Już niektóre miejsca są niedostępne, pokrzywy rosną i tak dalej. No nic, będę się zwijał, bo ryba praktycznie nie żeruje. Nie ma sensu mieszać. Muchówka przetestowana. Poćwiczyłem trochę rzutów i myślę, że znowu, że niedługo będzie jakiś wyjazd z muchówką. Będzie zrealizowany, bo zabawa jest fajna. Troszkę się to plącze na początku, ale trzeba dojść do wprawy. Więc żegnam wszystkich i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.